Na jaki kredyt hipoteczny możesz liczyć, zarabiając 50 tysięcy funtów brutto rocznie? To jest sprawa z naszego biura, więc zrobimy dwa scenariusze, gdy nie masz żadnych zobowiązań i drugi, gdy masz zobowiązania. Zobacz, jaka jest różnica i ile banki pożyczą. Więc musimy mieć kilka założeń. Pierwszym założeniem jest to, że bierzesz kredyt na 35 lat, wybierasz 5 lat fixa, bo wtedy w niektórych bankach też masz większą zdolność, że nie masz dzieci. No i założenia, że nie masz żadnych zobowiązań. Najwięcej pożyczy Ci bank, który nazywa się Vida Home Loans, jest to 300 tysięcy funtów. Później Nationwide, który pożyczy Ci 275 tysięcy funtów. Jeśli zjedziemy jakby w dół, banków jest ponad 100, to Virgin Money pożyczy Ci w tej sytuacji 211 tysięcy funtów i bank Aldermore 205 tysięcy funtów. A teraz drugi scenariusz. Jeśli masz zobowiązania, wymieńmy te zobowiązania, to jest 300 funtów miesięcznie raty na przykład, nie wiem, za samochód i 4000 funtów balansu na karcie kredytowej, więc masz wykorzystane 4000 funtów. W tej sytuacji najwięcej znowu pożyczy Ci bank Vida Home Loans, 259 tysięcy funtów. Potem mamy Nationwide, pożyczy Ci 226 tysięcy funtów i na dole tej tabeli znowu Virgin Money pożyczy Ci 164 tysiące funtów i Aldermore pożyczy Ci 155 tysięcy funtów. Więc jak widzisz, zobowiązania mają znaczenie, no i jest bardzo dużo banków do wyboru i inaczej liczą zdolność, więc jeśli chcesz mieć pewność, żeby mieć najwyższą zdolność w Twoich okolicznościach, z Twoimi zarobkami, zobowiązaniami, no to zgłoś się na przykład do nas i znajdziemy Ci banki, które pożyczą Ci najwięcej. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, zapraszam do kontaktu ze mną i z moim zespołem. Dzięki i do zobaczenia. Hej!